Cześć, siemanko, z tej strony Nolif, jest dzisiaj ze mną Farell.
Cześć, witam wszystkich serdecznie, siemanko.
Ostatnio Farella dużo na moim kanale, ale nasze odcinki jakoś się bardzo dobrze przyjmują zawsze, jak my nagrywamy. My to chyba zgrana ekipa jesteśmy.
Chyba tak.
No, a jeżeli też uważacie, że jesteśmy zgraną ekipą, to zostawcie łapkę, bo na przykład myślę, że 10 tysięcy to dla was nic.
To jest jak dla was splunąć.
Tak, dokładnie.
<laughs>
I właśnie tu jest Farell, tu jest Kapsa, czyli osoba, która stworzyła mapę, bo dzisiaj gramy Find the Button i będziemy szukać guzików.
O!
U Farella kiedyś szukaliśmy też guzików.
No dobra.
Tak było, nie?
Było, tak, oczywiście, że tak było.
No tak. Dobra, Farell, to ja zakładam Tak.
Przegrałem, nie? Jak zawsze. Jak was zapraszam, zawsze przegrywam.
Zakładam detektywistyczne okulary i słuchaj, kto zbierze więcej guzików, wygrywa.
<laughs>
Czas start! Dawaj.
Aha, dobra.
Gramy o Paysafe Carda, jak chcesz.
Jak wygląda w ogóle ten <laughs> baton?
Tak samo jak wtedy na tamtej mapce. Tak, taki wiesz.
Dobra, drewniany przycisk.
Drewniany jest, no. No nie wiem, ja na razie... Zaraz widzę...
Można niszczyć, czy nie? Halo?
Chyba nie.
No dobra, ale nie ma gdzieś go tam pod jakimś listkiem, jak wtedy u mnie było, że trzeba było zniszczyć, bo właśnie...
W sensie niszczenie... No. No, a chyba, że tutaj jest schowany, ty patrz, tu jest jakby...
Cisza, cisza, nic nie słyszałeś, nie widziałeś, a głośno...
Teoretycznie Farell znalazł przycisk, ale zniszczył pół mapy i no i pierwsze przejście się otworzyło.
<laughs> Aha, no i super.
No i chodź Farell, ale za to punktu nie dostaniesz.
Ej. No ale to był przycisk jednak, nie?
Słuchaj, weź pistolet do ręki i tylko pistoletu używaj, a nie mi będziesz tutaj machał kilofem i niszczył pół mapy, ty, nie po to cię zaprosiłem.
Aj, aj, aj. Wiesz, że nie widziałem, że mam pistolet w ręku? Aha, teraz szukamy.
Jest...
Kolejny stage.
Tak.
Alright, ale epilepsja.
Wiesz co, nienawidzę tego, naprawdę, to jest najgorsze na świecie. O, znalazłem.
Te tunele, no. Nie, no.
Tak.
Oszukujesz.
Dostałem punkt, tylko gdzie się drzwi otworzyły jakby?
<laughs> Może to był ten bait button.
Nie, to raczej był baton, bo to bez sensu jakby były bait batony.
Ale tam u mnie kiedyś na odcinku, pamiętasz tę całą ścianę? Nie wiem, o co tam chodziło do tej pory.
Ja też nie wiem, do tej pory nie wiem, A nie napisaliście w komentarzach?
<laughs> Nie wiem, może umknęło mi to po prostu.
Nie czytałeś! O!
<laughs> Nie no.
Wydało się. Dobra, o jest, dobra, no to się otworzył.
Dobra, jest trzeci stage, teraz ja pierwszy wchodzę.
Okej, czyli mam jeden punkt jakby.
Tak.
Okej, dobra.
Okej, let's go.
Digl w ręce, pamiętaj, żebyś nie zniszczył mi mapy znowu!
Wiem, przepraszam,
No.
Bo Farell.
kurczę, halo. Odszkodowanie, ubezpieczona.
Tak. Powinieneś mi oddać teraz 100 tysięcy wyświetleń. <laughs>
<laughs> W bitcoinach.
No może być w bitcoinach.
Dobra.
Dobra, w każdym razie, no nie wiem, ze 100 tysięcy wyświetleń to jest warte stary z 500. Nie, no więcej, z 5000. Masz to?
Nie, to nie to.
Okej.
No ale strzeliłem, sprawdziłem, ale się dziwnie chodzi w płetwach po tych kamieniach. <laughs>
Nie, no to trzeba było wziąć inny skin, słuchaj.
No idealny. Fortnite. Nie wiedziałem, co planujesz, więc wiesz, <laughs> brałem byle jak.
Ty, ale tu no, tak z zaskoczenia cię trochę wziąłem, to prawda. Ty, w ogóle strasznie dużo jest tutaj możliwości, jakby ci powiem.
Mhm.
Ja nie mam pojęcia, gdzie ten guzik może być. Masz?
Nie, to nie jest chyba guzik. Nie. Coś takiego, wiesz, mi odstawało, ale...
Nie, on bardzo widoczny jest.
To też chyba.
Mówię, strzelę.
Aha, widzę w to strzeliłeś. Dobra, to nie jest... No ja nie wiem, gdzie to może być.
Nie, to jest jakaś...
Dobra, było cięcie, bo trochę czasu nam tutaj zeszło, że tak powiem.
No właśnie.
I Farell coś mi powiedział, że chyba ma, ale nie wiem gdzie.
Właśnie zapytam się, żebym nie rozwalił po raz drugi mapy. Halo, chodź tutaj podejdź, zobacz, tu pod kamyczkiem.
Idę.
To jest to, nie? To jest to.
Tak, to jest to. Dobra, to masz punkta.
Dobra. I sypie się, ty.
Dobra, to jest...
To nawet działa.
Sypie się, sypie. No działa cały czas, patrz. Puuu, jest 1-1.
Uuu, yeah.
Znaczy, 1-1? Ty. Tak, bo to jest czwarty level. To musi być 1-1. Nie, dobrze mówię? Dobrze mówię. Nie. Nie wiem. Wyciskaliście. Ty, coś mi matematyka tutaj nie zadziałała teraz za dobrze.
No to chyba trzeba kolejną szkołę nagrać.
Bez kitu.
<laughs>
Ale szkoła się dobrze przyjęła, nasz odcinek ze szkołą. Jeżeli nie widzieliście, to ten, wrzucę wam w opis, ale ona ma 400 tysięcy wyświetleń, stary.
No, beka straszna tam była. Także polecam obejrzeć.
Musimy coś nagrać podobne.
<laughs>
Tak, to było dobry odcinek akurat. A propos beki, to ja totalnie nie mam pojęcia, gdzie jest teraz guzik znowu. Co myślisz, że jakbyś był farmerem, to byś ukrył go w zbożu?
Nie. Koło tego wiatraka gdzieś bym schował. Jakbym był farmerem.
Okej. Ma to sens. Nie no, w zbożu to była przesada, bo to chyba nigdy byśmy tego nie znaleźli.
Ja bym znalazł. Szybko, szybko.
Okej, tak.
<laughs> Daj mi tylko ten.
To szukaj, szukaj.
Kombajn.
<laughs>
<laughs> O. Nie, chyba nie.
Tu nie, czekaj, bo tu jest dużo dyń, nie? To się może... O, nie.
O.
Powiem ci, że to jest cięższe niż myślałem, ty.
No, zawsze każdy find the button jest ciężki.
Ale to... Ale wiesz, czasami od razu widać z wejścia wchodzisz do budynku, ty masz ten, a tutaj jednak nie.
Pamiętasz?
Ale to mnie niepokoi, wiesz? Ta ściana mnie niepokoi, ona tu nie pasuje, to może jakaś podpowiedź jest.
Mi się wydaje, że gdzieś pod traktorem. Podnieś go, podnieś go.
Podnieś go, czekaj.
Ja go posolę trochę.
No ja nic nie mogę zrobić, nie mam żadnej emotki.
Dobra.
<laughs> Poczekaj.
Ze skrzynką. Kurde, gdyby można było rozwalać, byłoby o wiele, wiele łatwiej.
Tak. Łatwiej.
To tak.
Dobra, to włączamy w tej planszy rozwalanie, spróbujmy.
Tryb rozwalania włączony.
Tryb rozwalania w tej planszy. Mam nadzieję, że nie rozwalimy przez przypadek guzika. Nie, no bo to pole mnie denerwuje, wiesz?
<laughs>
To pole jest...
Co, oramy je szybko? Sajmon?
Ja orałem, ja już pół pora zorałem, ty.
Tylko nie rozwal tego, nie? Ziemi.
Skitu. O, a nie, to ty masz taki kilo, że jakiś taki... Aha, bo ty masz Galaxy przy sobie, no tak.
Galaksika, no.
Też mogę mu ubrać. No, jest, mam, był tu. Elo.
Był jednak w zbożu?
Był. To nigdy byśmy tego nie znaleźli.
Kurczę. No, a my żeśmy tam wodospad coś świrowali.
O, disco map.
O!
Dobra, to teraz ludziska zostawiacie łapkę w górę. A ja tańczę dla was. Razem z Farellem.
Tak jest.
Mam nadzieję, że zatańczyłeś na kamerce, Farell.
<laughs> Nie, no tak lekko głową pobujałem. Nóżką potupałem.
Powiem ci, że jak pokazałeś wtedy nogę, to był jeden z lepszych odcinków.
Dobra. <laughs> Teraz kolano pokażę.
Teraz poka kolano, ty.
Dobra, dysk jockeyka posolona znowu. Kupiłem dzisiaj, wczoraj emotkę i będę się teraz bawił cały dzień.
Tak, właśnie ty zawsze kupujesz emotkę, a potem się chwalisz przez pół. Ale to dobrze, to dobrze, to dobrze.
<laughs> Później się nudzi. Dobra, ej.
Po to są te emotki, nie?
Dobra.
Wiesz co, no gdzieś tu moim.
Jest pusto tu tak naprawdę, ale nie widzę.
Tak, no jest tak, wiesz, no powiem ci, że... Tu się by dało za mapę wyskoczyć, ale dobra, to nie będzie. Znalazłeś?
No, uderzyłem chyba... Czy to nie to? Leci?
To to, tak, to to.
Nie słyszę.
Ej, nie, ja też nie.
Nie, nie to.
To nie to, ale słyszałem, jakby leciało, ty.
No, sypała się chyba, wiesz co? Konstrukcja pod spodem, zaraz znowu cała się mapa zawali. Farell jak coś strzeli, to później nie da się tego naprawić.
To to było, Farell, to się zniszczyło, pa, tylko to tak długo leciało, ty.
Tak? A, tak długo leciało, no dobra, czyli znowu 1-1.
No, no, no. No, tylko teraz bez zniszczenia, o nie.
Ile tam? Galaxy Room, wow.
Ej, to powinno być łatwo teoretycznie widać ten guzik.
Teoretycznie.
Ale ty, ja nawet nie wiem, gdzie ten pokój się kończy, ty.
Chyba trzeba skakać po lampach, wiesz?
Myślisz?
Możliwe.
A tu jest jakiś bloczek, jak się dalej stanie rzeczywiście, że tam może być. Okej. Ale no i co teraz?
Na razie sobie tak, no nie wiem, popatrz się, rozejrzyj się.
No ale patrzę, no przecież w powietrzu to nie wisi, nie? <laughs>
No, do góry nie poleci, nie? Czekaj.
Chyba że tu?
Nie, myślałem.
Mam.
Masz?
Ops.
Serio?
Mam. Tylko trochę zniszczyłem mapę, ale było.
A,
W każdym razie widzowie, liczcie w komentarzach, ile jest, bo my zapomnieliśmy.
kącie.
Albo mój montażysta to policzy. Nie wiem, zobaczymy. Może wam da wyzwanie.
Farell wygrał, pamiętajcie.
Jak Farell wygrał?
No bo z gościem, no jeju, no.
O Jezu, no to teraz to znajdź guzik, jak chcesz wygrać, bo to będzie na mnie, że...
<laughs> Nie no, żartuję. Szukamy guzika. Fair play jest.
Jest 10 poziomów, to jest 7. poziom, więc jeszcze 3. Także powinniśmy się wyrobić w miarę nawet spoko czasie, stary. Jesteśmy z dobrymi szukaczami guziku, czy jak tokolwiek można nazwać.
No. Jest to jakiś zawód? Można z tego wyżyć? Będzie z tego emerytura?
No ja zarobię na pewno z tego odcinku, nie? <laughs>
<laughs> Dobra, wskakuję na ten konar krzywy i podpis.
No właśnie, tam może być... Właśnie tam może być... Ej, to jest dobry pomysł, dzięki za podpowiedź. No weź się.
Odejdź mnie stąd, to mój konar. Nie widziałeś, jak rekin na konar wskakuje?
Czekaj, to ja... No właśnie pierwszy raz to widzę. O, jest tam, jest tam, jest tam!
Nic nie ma!
Jest! O, nie trafił!
Nie mogę trafić.
Czekaj, ja spróbuję teraz skoczyć. Ej, to jest...
Szybko, szybko.
Nie, nie ma skakania, nie ma budowania. Co ty oszuście, już widziałem, co ty chciałeś.
Nie ma budowania, kto pierwszy.
Już widziałem, co ty chciałeś zrobić. Ale jak tam skoczyć ty? A stąd! Cyk. Aha.
Nie!
Cyk.
Nie! Proszę mi odejść od mojego przycisku.
Siema. Ale byłeś blisko. No, niestety, ale byłeś blisko, stary ty.
A jak dostałbyś w kolano strzała, bolałoby?
No, wolałoby. Dobra, koniec, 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 koniec. Dobra, dobra, ja nie jestem guzikiem, stary.
Kurde.
Widzisz ten znak? Patrz. O, nie ma go. Ale to miał być...
Myślałem, że się już sypie.
To miał być, to nie, to miał być stop. Tak żebyś się, wiesz.
Myślałem, że w śmietniku jest, naprawdę myślałem. Takie drewienko wystawało. Ale to było dobre, no zobacz sobie tu.
Nie no, w śmietniku było dobre, nie czy da się, dałoby się...
Deska leży w śmietniku, no.
Nie wiem, czy by dało się doprowadzić. Dobra, jesteśmy gdzieś w jakimś miasteczku małym, teoretycznie.
To co, szukamy?
A teraz ty, przechodzę przez te drzwi i przenoszę się do Minecrafta, ty.
Dobra.
Tu.
Dobra, przechodź do Minecraftu, ja idę szukać tutaj do drugiej chatki.
Ty, tu nie ma chyba.
Taki duży budynek na darmo tutaj nie stoi.
Albo można trzeba zrobić tak właśnie, czekaj, tak cyk, cyk. Nie, też tak nie.
Ty mi ograniczyłeś amunicję, kurczę? Ile masz ammo?
7. A, bo mamy limited ammo, o kurde.
7. Mhm, ja mam 9. Więc spoko, starczy nam.
To wiesz co? To... Nie no, na luzie. Także wiesz, ale już nie będę do ciebie strzelał. <laughs>
No, umówmy się tak, nie? <laughs> Dobra.
Nie no, bo może nie starczy dziennie, a może nie starczy, a może starczy, ja nie wiem, czy starczy.
Kurde, ci powiem, że...
No, powiem ci, że takie są najgorsze, bo to jest dużo miejsc do schowania tego.
Aha.
Ale wiesz, teoretycznie to jest tak zrobione, że to się jakby wali cały czas, nie? Więc musi być gdzieś połączenie, tak?
Mhm. Musi być gdzieś połączenie jak najlepiej.
Czyli musi, jak nie, wiesz, nie wychodzić ze ściany, to musi być gdzieś w rogu, nie? Przy ścianie, w tym kwadracie, to jest...
Jasne, jasne, no.
Ale my możemy sobie tak gadać, nie? A tak naprawdę już było widać go 500 razy ten guzik.
A my żeśmy, no, przeszli.
Dobra, skoro tutaj jest ściana, w którą stronę oni by to poprowadzili? Tutaj chyba, albo tutaj. Tutaj jakby go poprowadzili, to będzie w budynku. O.
Nie wiem, czy to jest, kurde, z tej strony. Poczekaj, no to jest mój przycisk. Ty nie dotykaj.
Masz?
Tak, ale chodź zobacz.
Masz?
Nie wiem, czy to nie jest kolejny stage przypadkiem.
Dobra, idę.
I nie zdradziłem fabuły.
Pokaż. Pokaż. Gdzie jesteś?
Na ścianie z przodu, tutaj.
Ale gdzie? Na ścianie z przodu.
Chodź, zejdź niżej. Zejdź niżej, niżej, niżej.
A niżej.
Bo chodzisz mi po głowie, no.
Dobra, jestem piętro niżej. Okej. I co? Jestem piętro... A, tutaj jesteś, dobra.
Tam, zobacz. Na ścianie.
A jest, oczywiście, to jest kolejny.
Nie wiem, czy to jest od tego, czy od...
To jest od tego, to jest od tego.
Na pewno?
Ta, na 100%.
No dobra, to niech się sypie.
Ale kurde, dobrze ukryte ty. Nie spojrzałem tam, a byłem w tym budynku.
No. A ja myślałem, że po prostu z drugiej strony on wystaje.
Dobra. Przedostatni stage. O nie! Ty pamiętasz to?
Znowu chiński domek? Czekaj, gdzie jest kwietnik?
No nie, na tym polegliśmy. <laughs> Na tym ostatnim polegliśmy, to jest najgorsze.
Tak.
Dobra, na dachu może, co?
No tam... No to może w sumie być, no. Bo tam nie było.
Ale jak na dachu, ty? Nie może być na dachu. Jak by miało być połączenie?
A no, bo jak połączysz? No właśnie, XD.
Chyba że przez podłogę, przez dół, ty.
Nie, to śrubka, kurde, w ramie.
A...
Myślałem, że to są przyciski. Zobacz, a nie wiem, czy będziesz widział. Futrynę, zobacz, jakie ma takie te.
Wiesz co, ja ci powiem tak, Farell, w skrócie.
Słucham pana.
Może jeszcze iść od podłogi i może być na podłodze, ale to nie wiem. Coś jest nie tak. <gasps> Jest tu! Tak jak wtedy!
Stój, pokaż!
Tak jak wtedy był schowany. Pa! Pa!
Naprawdę znowu bambusem?
Tu! Pa! Ta!
Nie. Mój! Nie ma go! Nie ma go! Nie ma go!
Weź o... Farell. Ufaj mi. Uuu, pomiędzy nogami, tak jest.
Ała, w płetwę nie trafiłeś.
No właśnie nie chciałem cię trafić w płetwę, sorry.
Dobra, 10.
Ostatni level.
stage.
To jest ostatni już, także... Uuu, kontenery.
To mi się kojarzy z biblioteką tą.
Wiesz, to nie była taka mapa, co żeśmy chyba paliwo zbierali, wiesz?
Co to było? Biblioteka. Tak.
Tak, było coś takiego, no.
Takie kontenery były, no.
Kurde, my tyle już razem przegraliśmy, że wiesz, że to...
Same skojarzenia, kurczę.
O, patrz, patrz, podpowiedź tu jest, pa. Tu widać drewno.
Idę, idę.
Tu patrz, drewno widać jak idzie, trzeba znaleźć teraz.
A, po sznureczku do kłębka.
Ale... Czyli to... Masz?
Okej.
Wystawał.
Tylko teraz gdzie jest wyjście?
No właśnie.
Wiesz co, to może być większy problem <laughs> niż znalezienie guzika.
A to trzeba odpalić tą
Dobra, widzę.
metalogryzarkę, czyli kilo.
Metalogryzarkę, tu jest.
Mhm.
Gdzie jesteś? O, tu, tu.
Dobra, hi Heidi.
Chyba... Tak, tutaj będzie koniec.
O!
Uuu, kod nolif w sklepie, tak jest! Ludziska, jeżeli nie macie kodu nolif, wpiszcie kod nolif, będzie wtedy więcej odcinków. A poza tym wejdźcie do Farella na kanał i co? To tyle, trzymaj się Farell, dzięki za wystąpienie, cześć!
Yo. Hej, wiedziałem, że mnie zabije.
<laughs>
Kurczę, nie zdążyłem, dlatego podskoczyłem.
Uuu!